Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński. 16-17 czerwca 1946 roku, niedziela, poniedziałek. List pasterski 32 biskupów Polski. Londyn. 32 biskupów i arcybiskupów Polski zebranych w Częstochowie ułożyło tekst listu pasterskiego, który odczytany będzie w niedzielę z ambon wszystkich kościołów. List zawiera ustępy piętnujące metodę stosowania gwałtów w walce politycznej. Już 15 transportów Polaków przybyło z Jugosławii. Warszawa. Rozpoczęta na początku ubiegłego miesiąca reemigracja Polaków z Jugosławii do kraju czyni dalsze postępy. Do chwili obecnej przybyło 15 transportów obejmujących około 8 tysięcy ludzi. W transportach tych znajdują się rolnicy, którzy wracają bogato zaopatrzeni w żywy inwentarz, narzędzia rolnicze i przedmioty gospodarstwa domowego. Przybyli skierowani zostali na Dolny Śląsk, gdzie czekały na nich specjalnie zarezerwowane gospodarstwa w powiecie Bolesławice. Przystąpili oni natychmiast do robót w polu. Powrót górników polskich z Francji. Z Francji przybywają w dalszym ciągu transporty górników polskich. Do obecnej chwili przybyły już 3 transporty, które skierowane zostały do kopalń okręgu wałbrzyskiego i na Śląsk Opolski. Powrót Polaków z Niemiec. Pociągi, które przewożą wysiedlanych z Polski Niemców, zabierają w powrotnej drodze z angielskiej i amerykańskiej strefy okupacyjnej przebywających tam jeszcze Polaków. Od marca wróciło tą drogą około 20 tysięcy Polaków w 22 transportach. Powiększenie obszaru województwa szczecińskiego. Na posiedzeniu w dniu 29 maja Rada Ministrów dokonała podziału administracyjnego ziem odzyskanych. Pewnym zmianom uległ obszar województwa szczecińskiego, które powiększone zostało o powiaty bytowski, miastecki, sławieński i słupski, wchodzące w skład dotąd województwa gdańskiego, oraz o powiaty człuchowski i złotowski należące dotychczas do województwa pomorskiego. Gęsta sieć autobusów pokryje Pomorze Zachodnie. Z początkiem bieżącego roku PKS dysponowała 11 samochodami. W ciągu następnych miesięcy otrzymano wozy z demobilu Armii Polskiej i z darów UNRRA. Następnie prawdziwe już autobusy z Polski Centralnej. Obecnie PKS posiada 50 samochodów obsługujących 9 linii. Gruntownej zmianie uległ też personel techniczny, do którego dostało się wielu ludzi mających jedynie na celu chęć jak najszybszego wzbogacenia się. W wielu wypadkach samochody używano do przewożenia szabru. Ostatnio stan ten uległ radykalnej zmianie. W najbliższym czasie szoferzy i konduktorzy będą umundurowani.
Z powiatów donoszą. Pierwszy zakład dentystyczny został niedawno otwarty w Gryfinie. Jest to jedyny zakład na terenie całego powiatu. Wałcz. 50 jałówek otrzymał niedawno powiat Wałcz z transportów przybyłych ze Szwecji. Jest to bydło rasy bezrogiej, ma się odznaczać dużą mlecznością.